Otwieram 80. sesję ósmej kadencji Rady Miejskiej w Poniatowej. Mam zaszczyt powitać tutaj nasze władze w osobie pana Pawła Kaczmarczyka, burmistrz, panią Annę Rutę, panią skarbnik, pana Dominika Molestę, sekretarza i panią Lidię Kunę, kierownika inwestycji. Witam również radnych, witam obsługę i dziękuję za przygotowanie sesji. Bardzo proszę o potwierdzenie swojej obecności.
Mamy na 15 radnych, mamy w tej chwili obecnych 10 osób, więc jest to liczba wystarczająca do podejmowania uchwał. Zamykamy punkt pierwszy, przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie porządku sesji. Czy do tak przygotowanego porządku sesji są uwagi? Bardzo proszę, pan burmistrz.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, chciałbym do porządku sesji wprowadzić dodatkowy punkt obrad. Chodzi o wprowadzenie uchwały dotyczącej inwestycji przy drodze wojewódzkiej 832 na ulicy Młynki i chodzi tutaj o ustawienie barier ochronnych. Są to środki nasze budżetowe, które będziemy inwestować w sołectwie Młynki celem poprawy bezpieczeństwa mieszkańców. Bariery pomiędzy drogą wojewódzką a chodnikiem. Także bardzo proszę, dziękuję.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Bardzo proszę radnych o przegłosowanie przyjęcia uchwały numer 544. Wprowadzenie do porządku sesji, może tak dokładniej. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo za głosowanie. Wszyscy radni są za wprowadzeniem do porządku sesji uchwały zaproponowanej przez pana burmistrza. I będzie to punkt siódmy, ta uchwała. I bardzo proszę teraz o przegłosowanie nowego porządku sesji. Dziękuję bardzo. Jeszcze. Dziękuję bardzo. Wszyscy są za przyjęciem nowego porządku sesji. Zamykamy punkt drugi, przechodzimy do punktu trzeciego. Jest to przyjęcie protokołu z 77., 78 i 79. sesji Rady Miejskiej w Poniatowej. Więc bardzo proszę, po zapoznaniu się radnych z protokołami, proszę o uwagi. Jeżeli nie ma, to bardzo proszę o przegłosowanie przyjęcia protokołu z 77. sesji Rady Miejskiej w Poniatowej. Dziękuję bardzo. Wszyscy radni w liczbie 10 osób są za przyjęciem protokołu 77. sesji. Proszę teraz o przegłosowanie przyjęcia protokołu 78. sesji Rady Miejskiej w Poniatowej.
10 osób obecnych jest za przyjęciem uchwały protokołu z 78. sesji. Teraz proszę o przegłosowanie protokołu z 79. sesji Rady Miejskiej. Wszyscy obecni są za przyjęciem protokołu z 79. sesji Rady Miejskiej w Poniatowej. Zamykamy punkt trzeci, przechodzimy do punktu czwartego. Są to zmiany budżetu gminy Poniatowa na 2023 rok. Podpunkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Jest to projekt uchwały numer 80 łamane przez 540 łamane przez 23. Czy są uwagi ze strony radnych do tych zmian? Zmiany przedstawiła nam pani skarbnik na komisjach, także jeżeli są jakieś uwagi, to bardzo proszę. Jeżeli nie, to proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Wszyscy radni, 10 osób jest za przyjęciem uchwały numer 80 przez 540 łamane i łamane przez 23. Zamykamy podpunkt pierwszy, przechodzimy do podpunktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2023 rok razem z autopoprawką. Także bardzo proszę, jeżeli nie ma uwag, to o głosowanie. 10 radnych, dziękuję za głosowanie, 10 radnych jest za przyjęciem uchwały numer 80 łamane przez 541 łamane przez 23. Zamykamy punkt czwarty, przechodzimy do punktu piątego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii gminy Poniatowa na rok 2023. Jest to projekt uchwały numer 80 łamane przez 542 i łamane przez 23. Może ja przeczytam uzasadnienie pani kierownik Wydziału, magister Małgorzata Pietroń. Przygotowanie projektu niniejszej uchwały w sprawie programu profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii gminy Poniatowa na rok 2023 wynika z ustawy dnia 26 października 1982 roku o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Proszę o zmniejszenie kwoty w planie finansowania programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii gminy Poniatowa na rok 2023 w związku z likwidacją punktu sprzedaży napojów alkoholowych przy ulicy Lubelskiej 21 i w miejscowości Zofianka 28 oraz w zadaniu 8 dodaniu dotacji na przeciwdziałanie uzależnieniom i patologiom społecznym poprzez sport. Czy ze strony radnych są uwagi do tej uchwały, do projektu tej uchwały? Jeżeli nie, to bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Wszyscy obecni radni, 10 osób jest za przyjęciem uchwały numer 80 łamane przez 542 łamane przez 23. Zamykamy punkt piąty. Przechodzimy do punktu szóstego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie z dotychczasowym dzierżawcą kolejnej umowy dzierżawy nieruchomości stanowiącej zasób nieruchomości gminy Poniatowa. Jest to projekt uchwały numer 80 łamane przez 543 łamane przez 23. Jest to, ta niniejsza uchwała dotyczy wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy gruntu pod garażem przy ulicy Szkolnej, oznaczonej w ewidencji jako działka numer 179/21 oraz udziałów w powierzchni wspólnej gruntów o powierzchni 0,3135 hektara zabudowanych kompleksem garaży. No już dzierżawca, nie będę czytała nazwiska, także bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo za głosowanie. Wszyscy radni są za przyjęciem uchwały numer 80 łamane przez 543 i łamane przez 23. Zamykamy punkt szósty, przechodzimy do punktu siódmego. Jest to projekt uchwały zgłoszonego przez pana burmistrza numer 80 łamane przez 544 łamane przez 23. Uzasadnienie. Czy mam przeczytać jeszcze, czy państwu wystarczą radnym, a może dla społeczeństwa, tak? Przychylając się do wniosków mieszkańców gminy Poniatowa, złożono wniosek do Zarządu Dróg Wojewódzkich w Lublinie o ustawienie barier ochronnych przy drodze wojewódzkiej nr 832 ulica Młynki na odcinku od ulicy Zachodniej do ulicy Fabrycznej. Z informacji przekazywanych przez mieszkańców sołectwa Młynki wynika, że najwięcej wypadków ma miejsce na wskazanym odcinku. W budżecie gminy Poniatowa na 2023 rok zabezpieczono ten cel kwotę w wysokości 32 691 zł 96 groszy w formie dotacji celowej na pomoc finansową dla województwa lubelskiego. Proszę bardzo radnych o głosowanie.
Dziękuję bardzo radnym za głosowanie. Wszyscy radni są za przyjęciem uchwały nr 80/544/23. Zamykamy punkt siódmy, przechodzimy do punktu ósmego, co stanowi nam informację, że zamykam sesję 88. kadencji Rady Miejskiej w Poniatowej. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie.